Zawodowych Porozumienie?
Państwowa Inspekcja Pracy to kluczowy partner związków zawodowych, to kluczowy partner dla pracowników w Polsce, zatem nie pozostaje nic innego, jak tylko cieszyć się, że dziś w gmachu Głównego, Głównej Inspekcji Pracy to porozumienie zostało podpisane pomiędzy Państwową Inspekcją Pracy a trzema centralami związkowymi, między innymi sygnatariuszem tego porozumienia jest Ogólnopolskie Porozumienie Związków Zawodowych, które reprezentuję.
To jak będą wyglądały teraz relacje? Czy to właśnie taki krok milowy, to porozumienie do tego, by te relacje jeszcze bardziej się pogłębiły pomiędzy centralami związków zawodowych, ale także Państwową Inspekcją Pracy?
Mam taką nadzieję. Porozumienie jest tylko papierem, tylko dokumentem, a ważne są działania, więc po działaniach będziemy mogli ocenić rzeczywiście, na ile to porozumienie jest cenne. Ja wierzę, że tak będzie i będę robił wszystko, co w mojej mocy, aby to porozumienie faktycznie stało się ważnym dokumentem, który poprawi nasze, nasze relacje. Zależy nam na lepszych kontrolach Państwowej Inspekcji Pracy i wzmocnieniu Inspekcji Pracy w ramach działalności kontrolnej. Ważne jest też to, aby popularyzować bezpieczne i higieniczne warunki pracy, pracę legalną, pracę bezpieczną jak najbardziej. No i kwestie szkoleń. Nasi związkowcy potrzebują szkoleń, która, która jest w ofercie Państwowej Inspekcji Pracy, po to, aby także lepiej funkcjonować, w większym stopniu, lepszym stopniu pomagać pracownikom na polskim rynku pracy.
To będzie obopólna korzyść zarówno dla związków zawodowych i Inspekcji Pracy?
Głęboko w to wierzę. To porozumienie jest naprawdę bardzo dobre. Jest aktualne, bierze pod uwagę bieżące zjawiska, przemysł cztery zero, rosnącą rolę wszelkiego rodzaju cyfrowych czy nowinek, takich jak algorytmy chociażby. Bierzemy pod uwagę to, w jaki sposób rynek pracy zmienia się pod kątem rosnącej roli platform cyfrowych. Zatem jest wiele aspektów, które parę lat temu jeszcze nie były tak istotne z punktu widzenia rynku pracy, teraz mają duże znaczenie i dzięki tej współpracy będziemy mogli lepiej przygotować się na, na te nowe wyzwania, które na rynku pracy w Polsce się pojawiają.
Zatem to wszystko, co ważne dla pracownika. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.